Najtrudniejsze pytania egzaminacyjne na prawo jazdy dwa tysiące dwudziestego piątego roku, miejsce pierwsze. Do pytania mamy taki film, a treść pytania brzmi: czy w przedstawionej sytuacji kierujący pojazdami mają obowiązek umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdom znajdującym się na pasie zanikającym? Tak czy nie? Jak myślicie? I statystyki pokazują, że czterdzieści jeden procent mieliśmy błędnych odpowiedzi w ubiegłym roku na to pytanie, a pytanie dotyczy zasad obowiązujących przy jeździe na suwak. Przypominam więc, że jazda na suwak obowiązuje wtedy, kiedy mamy znaczne zmniejszenie prędkości na jezdni. Tu na filmie widzimy, że ruch odbywa się płynnie, pojazdy poruszają się szybko, nie mamy więc tutaj zastosowania jazdy na suwak. I dlatego prawidłowa odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Tutaj pojazdy poruszające się prawym pasem mają pierwszeństwo przed tymi, którzy znajdują się na pasie zanikającym, bo sam pas zanikający nie jest wystarczający do zastosowania jazdy na suwak. Musi być znaczne zmniejszenie prędkości na jezdni. Korki. Tak więc podsumowaliśmy już rok dwa tysiące dwudziesty piąty, znamy wszystkie najtrudniejsze pytania. Dziękuję Wam za oglądanie, za wspólne rozwiązywanie, a wkrótce najnowsze pytania, tak żeby na egzaminach nic Was nie zaskoczyło.